Hejka, co jako była nauczycielka jogi kundalini uważam o koncepcji olejku chrystusowego? Olejek chrystusowy to taka substancja, która przemieszcza się według tej teorii co cały cykl księżycowy, czyli co dwadzieścia dziewięć i pół dnia, wzdłuż kręgów, trzydziestu trzech kręgów, co odnosi się do lat życia Chrystusa. I w tym czasie tak jakby się odnawia i umiera i się odnawia, tak? Czyli generalnie jest to niby powiązane z tym, że właśnie Biblia odzwierciedla ten proces wewnętrzny człowieka. Dzieje się to wtedy raz w miesiącu, kiedy księżyc wchodzi w znak zodiaku. Od danej osoby następuje wydzielanie wewnętrznej sekrecji. Jest to także nazwane po angielsku często secret secretion, czyli właśnie takie święte wydzielanie, które przemieszcza się w dół kręgosłupa i ostatecznie wspina się z powrotem ku górze do mózgu, gdzie następuje symboliczne namaszczenie. No i często właśnie tutaj chodziło o to, że Christos, tak, Christos, poma-, po-, pomazaniec, olej do namaszczania, czyli już tak jakby jesteśmy co miesiąc namaszczani. No i dodatkowo tutaj oczywiście jakieś praktyki różnego typu jogowe, pranayama, jakieś tutaj też gesty, mudry, pozycje, które wspierają właśnie wydzielanie tego olejku Chrystusowego. I powiem Wam tyle, ja w jodze kundalini siedziałam około piętnaście lat i em, nic nie, nie doprowadziło mnie do takiej wewnętrznej przemiany, e, do takiego wewnętrznego odrodzenia, które jest tak naprawdę nazwane właśnie procesem nowonarodzenia, jak zawierzenie i uwierzenie w Ewangelię, ponieważ wtedy może działać Duch Święty i wtedy się naprawdę naradzasz na nowo. Po czym to poznać? Generalnie po tym, że po prostu masz bardzo silne przeświadczenie o grzechu, ponieważ ja piętnaście lat będąc w tych wszystkich teoriach swoich, nie, nie uważałam pewnych rzeczy za grzech, tak? A metanoja, czyli nowonarodzenie, czyli pokuta, która doprowadza cię do nowonarodzenia, czyli działanie Ducha Świętego, czyli generalnie Ducha Bożego, tak? Bo jest on w Piśmie Świętym nazwany różnie, tak? Jest to Duch Boży, Duch Święty albo Duch Jezusa. Doprowadza cię do takiego miejsca, w którym patrzysz na swoje życie, na swoje uczynki przeszłe, teraźniejsze, oczami Boga. I tego Boga właśnie biblijnego, tak? Tego Boga, który dał dziesięć przykazań. I w pewnym momencie ja sama w to nie wierzyłam, że po prostu dla mnie coś, co było kiedyś normalne i okej, teraz jest obrzydliwością, tak? Na przykład jakieś tam życie w nieczystości albo palenie papierosów, tak? Generalnie dla, dla innej osoby na przykład często bezdomni mają coś takiego, że nagle odwracają się od poczucia bycia ofiarą, bo nie wiem, czy wiecie, ale według Biblii poczucie bycia ofiarą jest również grzechem, tak? Więc na przykład jak sobie różne świadectwa słucham, to nagle osoba, która była ileś tam lat bezdomna, nagle się odwraca w ogóle od tej koncepcji, ponieważ na przykład zdaje sobie sprawę, że jej światopogląd był generalnie grzeszny, tak? Że na przykład, że ja jestem biedny i tak dalej. W ogóle zdaje sobie sprawę, że jest dzieckiem Boga, tak?
I na przykład bez tego Ducha Świętego właśnie by sobie te, z tego nie zdała sprawy. Żadne ćwiczenia jogiczne tego, że, żadne jakieś tam, nie wiem, pobudzanie tego olejku tego nie, nie zrodzi, tak? Nie, nie stworzy. Właśnie celem mojej wypowiedzi jest tylko wskazanie na to, że nawet świadomość tego, że rzeczywiście być może jest taki proces w naszym ciele i ja rzeczywiście to robiłam przez ileś tam lat kundalini jogi, że właśnie pobudzanie tego płynu rdzeniowego, bo tam większość ćwiczeń się wiąże z kręgosłupem, być może rzeczywiście coś tam to daje, jakieś tam lepsze samopoczucie, tak? Ale to nie doprowadzi ciebie do tego, że Duch Święty na ciebie zejdzie i pomoże ci się nowo narodzić tutaj na ziemi, tak? I ludzie na przykład, ja również tkwią latami w takiej koncepcji, że oni są przebudzeni, bo przecież oni robią jogę i oni czynią dobrze, ale nie ukorzyli się, nie ukorzyli się przed Bogiem, nie uwierzyli w Ewangelię i nie zszedł na nich Duch Święty, tak? I nie doprowadził do tego, że spojrzeli oczami Boga na swoje życie i od tej pory już nie mogli patrzeć inaczej, bo tym jest nowonarodzenie. I generalnie mi chodzi o to, że po prostu żadne te ćwiczenia, żadne te koncepcje olejku Chrystusowego bez Ducha Świętego, bez Ducha Bożego ci nie pomogą i ci nie zbawią.